Witam serdecznie. No i poszły w końcu Wstępne parowanie. Zamieszanie. Teraz się będą parzyć, gonić. Dwa dni będą razem. Może trzy tu jest. Wejdziemy za chwilę. No idź sobie, idź sobie, idź. O. Miałem pootwierane. Tamta płyta, co jest, to przeszła półeczkę, musiałem sobie zrobić. O. Widać. Samczyk. Pospisywałem sobie jeszcze raz. Yy, pospisywałem sobie jeszcze raz. No i tego. No i pozmieniałem te, te, te numery telefonów. Te samiczki mają zielone, samczyki czerwone. Także muszę samiczkę otworzyć jedną. Chodź tu, samisia. Bo chciałem, żeby samiec się z nią sparzył, ale nie będę na siłę nic robił. Puszczę ją na razie tam. To jest moja samica dodatkowa taka. Teraz jedną wyrzuciłem, to teraz są dwie. Dwie samiczki są, jest dwie za dużo ich tu jest teraz. Może tak zanadrzu, żeby ten samczyk miał jakiś wybór lepszy. No, tam siedzą. Radio wyłączyłem. To jest to radyjko. Wyłączyłem. Nie będę im tu przeszkadzał. O. No i poszły razem, będą się goniły. Niech się gonią. Później tylko im przyjdę, nasypię, bo one są głodne. Ja ich nie, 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 nie karmiłem dzisiaj specjalnie. No i tutaj są dwa późne. Te czerwony, tamten czerwony to jest późniak. I te dwa późne, co przyszły stąd, tutaj z tego gołębniczka. One tu były. Mówię, one będą tutaj oblecane na tym gołębniku u młodych. I zobaczymy, co to będzie. Dwa dni będą razem, może trzy, nie więcej. Rozdzielę. Tyle w temacie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mówię, nagram taki krótki vlog. Dobry lot.